Cześć, witajcie, zapraszam Was dzisiaj na kolejny makijaż. Obiecałam Wam, że nie będzie już fioletu, ale no troszeczkę go jednak użyłam dzisiaj też, ale mam na to wytłumaczenie. Doszła do mnie paletka z Sigmy, limitowana paryska. I chciałam zrobić makijaż właśnie z tymi kolorami, które tutaj są, a że wiele jest właśnie odcieni takich fioletowo-brązowych, to postanowiłam, że no cóż, obiecałam, ale może jednak złamię tą moją obietnicę na jeden filmik, a w kolejnych już pokażę Wam makijaż w innych odcieniach. Paletka wygląda tak. Mamy tutaj dwa, cztery, sześć, osiem odcieni cieni do powiek oraz trzy y, produkty do twarzy, czyli dwa róże oraz rozświetlacz. Do tego dostajemy dwa pędzelki y, z Sigma F czterdzieści oraz Sigma E pięćdziesiąt pięć. Dokładne zdjęcia cieni myślę, że dodam na blogu, zdjęcia paletki, żeby tutaj nie przedłużać. Także zapraszam Was do oglądania, jeżeli interesuje Was, jak wykonać ten wieczorowy makijaż. Zaczęłam od bazy pod cień, dzisiaj była to baza z firmy Art Deco, a pierwszy kolor, którego użyję, to jest kolor Notre Dame. Taki fiolet opalizujący na złoto. Trochę mi przypomina kolor Track z Maca, jednak jest troszeczkę bardziej subtelny. Ten fiolet nie jest tak intensywny jak fiolet z Maca. I nakładam go pędzelkiem dołączonym do palety. To jest E pięćdziesiąt pięć z Sigmy. Cienie są bardzo napigmentowane. Nie trzeba ich bardzo dużo nakładać, żeby uzyskać ładny kolor, taki jak w opakowaniu. Nakładam ten kolor w zasadzie na całą powiekę ruchomą. Zostawiam tylko wolny wewnętrzny kącik. Następnie użyję cienia Triumph. To troszeczkę pewnie kaleczę język francuski, już dawno nie miałam francuskiego, więc musicie mi wybaczyć. I ten cień nakładam pędzelkiem do rozcierania, takim dosyć szpiczaście wyciętym. Nakładam ten cień w załamaniu powieki. I teraz granicę rozetrę większym pędzlem do rozcierania, na którym nie ma żadnego cienia. Kolejny kolor, którego użyję, to jest odcień Eiffel. Czarny z multikolorowymi drobinkami. I nakładam go pędzelkiem kulką z firmy Crown Brush. Nakładam go w zewnętrznym kąciku.
Na razie tylko staram się uzyskać odpowiednią pigmentację, na razie tutaj niczego nie rozcieram. Teraz wrócę do cienia y, Triumph, tego brązowego opalizującego na zielono-niebiesko. I tym samym pędzelkiem, którym go nakładałam na początku, rozcieram granice tych dwóch kolorów, troszeczkę pokrywam ten czarny właśnie z tym niebiesko-zielonym. I znowu większym pędzlem do rozcierania rozetrę dokładniej granice koloru. Pod łuk brwiowy nałożę cień z Inglota trzy pięć trzy. Te kolory wszystkie z paletki z Sigmy są perłowe lub z drobinkami. Dlatego dobrze jest dodać kolor matowy. Teraz wrócę jeszcze do pierwszego cienia, który nakładałam, czyli cienia Notre Dame. I nałożę go troszeczkę więcej, ponieważ on w procesie rozcierania troszeczkę może zanikać, z tego co zauważyłam. Następnie użyję pędzelka dwadzieścia P z Inglota oraz cienia o nazwie Versailles. I nałożę ten cień w wewnętrznym kąciku oka. Teraz czas na dolną powiekę. Zacznę od cienia Seine, czyli Sekwana, przypuszczam. I nałożę go skośnym pędzelkiem na dolnej powiece w zewnętrznym kąciku. To jest bardzo piękny cień. Teraz przetrę lekko pędzelek. I teraz nałożę cień Orsay, czyli taki turkusowy ze złotymi drobinkami, jasny turkus. I nakładam go na wewnętrzną połowę powieki. I pokrywam go też z granatem, żeby się kolory ładnie połączyły. W wewnętrznym kąciku dodam jeszcze troszeczkę więcej cienia rozświetlającego, cienia Versailles. Teraz użyję czarnego eyelinera, to jest akurat liner z Physicians Formula, z takiego trio dla zielonych oczu. Liner czarny. I nałożę go takim skośnym pędzelkiem, takim wygiętym, nie, nie skośnym. To jest akurat Get Bent z firmy Benefit. I nakładam ten liner wzdłuż linii rzęs. Nie za grubo.
Teraz użyję kredki z firmy Bourjois. To jest Bourjois Effect Smoky numer siedemdziesiąt trzy Deep Green i nałożę ją na linię wodną. A teraz wrócę do pędzelka skośnego, którym nakładałam cienie na dolnej powiece i do cienia granatowego, czyli Seine. I delikatnie nałożę go na linię wodną. Tego kroku nie polecam osobom o wrażliwych oczach, bo drobinki cienia mogą dostać się do oka. A ja nakładam ten cień na linię wodną. Nie do końca, nie na całą linię wodną, tak mniej więcej do tego miejsca, gdzie nakładałam cień granatowy. Chcę, żeby tutaj w wewnętrznym kąciku ta kredka też miała odcień bardziej turkusowy. Jak widzicie, nałożyłam korektor pod oczy, oczyściłam to miejsce, bo trochę się cienie osypały. Poprawiłam też brwi, a teraz tuszujemy rzęsy. Oczywiście zaczynam od podkręcania. Przy takim mocnym makijażu możecie spokojnie dodać rzęsy sztuczne. Mi to nie zawsze jest potrzebne, moje rzęsy są moim zdaniem wystarczająco długie i nie zanikają w takich makijażach. I tuszuję, dzisiaj użyję tuszu Max Factor Masterpiece Max. Gotowy makijaż wygląda tak, za chwilę jeszcze zobaczycie więcej zdjęć. A ja tymczasem pokażę Wam tak szybko, czego używam do wykończenia makijażu twarzy, a czego nie było w filmiku. Nie jest tego dużo. Podkład Shiseido Perfect Refining w odcieniu B dwadzieścia. Korektor Maybelline Instant Age Rewind ponownie. Zużycie jest aktualnie takie po ponad miesiącu używania. Nie jest źle, wydaje mi się. Co tu dalej? Puder. Puder z MAC'a Prep and Prime. A na policzkach użyłam również odcieni z paletki Sigmy. Użyłam koloru Peach, czyli brzoskwiniowego, tutaj w środku. Oraz tego rozświetlacza. On ma takie, jest raczej w chłodnej tonacji utrzymany, ale wydaje mi się, że tego makijażu wygląda bardzo dobrze, całkiem przyzwoity rozświetlacz. A na ustach jeszcze. Na ustach mam dzisiaj szminkę z firmy Clarins. To jest Rouge Prodige w odcieniu sto pięć Peach Sorbet.
To jest dla mnie idealna szminka nude, bardzo często jej używam, szczególnie w takich makijażach, kiedy oczy są bardzo mocno podkreślone. Oraz do tego dodałam też błyszczyk z firmy Smashbox, to jest akurat odcień Candy, taki czerwonawy, powiedzmy, zbliżony do mojego koloru ust z złotymi drobinkami. Na moim blogu oczywiście będą wszystkie produkty, których używam, cała lista oraz więcej zdjęć makijażu, więc zapraszam Was również tam. A ja już Wam dziękuję za uwagę. Dajcie mi znać, co o takim makijażu sądzicie, czy paletka Was również kusi, tak jak kusiła mnie. I do zobaczenia w kolejnych filmikach.